Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, a moim i Państwa gościem jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, w sobotę w Lublinie odbyła się konwencja programowa Prawa i Sprawiedliwości. Prezes Jarosław Kaczyński mówił podczas spotkania, że celem jest budowa polskiej wersji dobrobytu. Czy uda się ją osiągnąć już w kolejnej kadencji?
Mam przekonanie, że tak, bowiem to udowodniliśmy w tej kadencji. Zrealizowaliśmy nasz program. Pan prezes Jarosław Kaczyński mówił bardzo szeroko o tym, co jest przed nami. Tak naprawdę dużą uwagę postawił na całej tej wersji aksjologicznej sprawowania rządów przez Prawo i Sprawiedliwość. Mówił dużo o wartościach, o podstawach naszego programu politycznego, który musi być na tych wartościach oparty. Mówił bardzo dużo o tym, co jest rzeczą najistotniejszą w naszym przesłaniu politycznym. To jest rodzina, no i rozwój naszej ojczyzny. Oczywiście padły bardzo dobre postulaty, które chcemy zrealizować. To jest właśnie ta kwestia, o której pan redaktor powiedział, budowanie polskiego dobrobytu. My gonimy cały czas Europę i mam takie przekonanie, że te sprawy, które zostały nazwane hat-trickiem Kaczyńskiego, a więc trzy najistotniejsze takie kwestie, które będziemy chcieli zrealizować w tej kadencji, to jest sprawa wzrostu wynagrodzeń Polaków. Tutaj mowa o wynagrodzeniach minimalnych, które mają wzrosnąć w 2023 roku, to ma być 4000 złotych, ale również rzecz bardzo istotna to jest sprawa zrównania rolników polskich z rolnikami z Unii Europejskiej. Rzecz dotyczy wypłat bezpośrednich, które tak naprawdę do tej pory nikomu nie udało się tego zrealizować, ale to trzeba patrzeć na to w perspektywie finansowej Unii Europejskiej i teraz jest akurat ten czas, kiedy przed rządem stanie to wyzwanie. Mam takie przekonanie, że uda nam się to zrobić, bo 17 lat trwania tego okresu przejściowego to już jest zbyt długi czas. No i kwestia zresztą bardzo ważna, to jest sprawa dbałości o los naszych seniorów, o los emerytów. Mówimy tutaj o 13. wynagrodzeniu, które będzie również w roku następnym, w 2020, a w 2021 będzie nie tylko wynagrodzenie w postaci wypłaty trzynastki, ale również i czternastki. I to jest rzecz, która jest niezmiernie ważna, albowiem o losie emerytów nasi wcześniejsi poprzednicy zupełnie zapomnieli i mam takie przekonanie, że te trzy istotne sprawy uda nam się zrealizować.
Podczas sobotniej konwencji padło także wiele pomysłów, m.in. powstanie funduszu budowy 100 obwodnic, które mają powstać zarówno przy dużych ośrodkach miejskich, jak i tych małych miastach. Czy jest to podkreślenie potrzeby tego zrównoważonego rozwoju, a nie z programu polaryzacyjno-dyfuzyjnego, który zakładał rozwój lepiej już tych i w dużych ośrodków miejskich, jak to było m.in. za czasów rządu koalicji PO-PSL?
Dokładnie tak, tym bardziej, że akurat jeśli mówimy o obwodnicach, to jest rzecz, która bardzo mocno dotyczy również i województwa świętokrzyskiego. Sieć transportowa jest krwioobiegiem polskiej gospodarki. Bardzo często tak się dzieje, że na skutek właśnie niezbyt dobrej infrastruktury uciekają nam poważne inwestycje. Dlatego też mając taką świadomość, program 100 obwodnic jest rzeczą bardzo ważną i mam takie przekonanie, że to z całą pewnością usprawni nam funkcjonowanie polskiej przedsiębiorczości, albowiem dzisiaj transport jest rzeczą niesamowicie ważną. Ja wspomnę, że wprowadziliśmy Fundusz Dróg Samorządowych, z którego województwo świętokrzyskie korzysta w dosyć takiej okazałej formule. Tu przyszło ponad blisko 500 milionów złotych na tego typu inwestycje samorządowe i w kontekście obwodnic to jest rzecz, która z całą pewnością również będzie miała zastosowanie w województwie świętokrzyskim i sądzę, że ten projekt z całą pewnością wpisuje się w ten z prawdziwego zdarzenia rozwój gospodarczy. Sieć transportowa jest rzeczą niezmiernie ważną. Tu mówimy również o sieci transportu kolejowego, o czym mówił pan premier Mateusz Morawiecki z kolei w swoim wystąpieniu. Kolej Plus, odblokowanie wielu różnych połączeń kolejowych, to jest rzecz też bardzo ważna. Cały Zachód posługuje się kolejami szybkiej prędkości i to jest też czas najwyższy, żeby również w Polsce takie koleje zafunkcjonowały. No zresztą w tej kadencji też zrealizowaliśmy wiele takich ważnych projektów. Droga kolejowa 25, która biegnie przez północ województwa świętokrzyskiego. Droga kolejowa numer 8, połączenie centralnej magistrali kolejowej ze wschodnią magistralą kolejową, która jest w tej chwili w trakcie realizacji. To są rzeczy naprawdę bardzo ważne. Sieć kolejowa skutkuje również tym, że możemy odciążyć polskie drogi. Ten program Tiry na tory, o którym mówiliśmy i ten projekt w dalszym ciągu będzie podlegał realizacji, to sprawa bardzo ważna. Odciążenie dróg transportowych typu kołowego na kolejowe. To rzecz ważna, ważna podkreślenia, tym bardziej, że tak jak wspomniałem, cały Zachód właśnie korzysta z dobrych sieci kolejowych i sądzę, że to jest rzecz, którą wreszcie trzeba w Polsce odblokować. Fundusz kolejowy, który nie został zrealizowany przecież za naszych poprzedników, to dopiero w tej kadencji otworzyliśmy taką drogę właśnie do tego, aby można było środki z funduszu kolejowego w sposób znaczący uruchomić.
Ponadto w programie m.in. 3 miliardy złotych do 2023 roku na rozwój miast, także zwiększenie finansowania służby zdrowia do 6% PKB.
Tak, szpitale powiatowe wymagają właśnie takiego zasilenia. To jest bardzo dobry pomysł. 2 miliardy złotych to jest kwota dosyć okazałą, która może być z całą pewnością przydatną dla szpitali powiatowych, ale przy tej okazji warto również wspomnieć, że taki fundusz będzie tworzony również na usprawnienie systemu edukacji. Chodzi tutaj o polskie szkoły, które trzeba też doinwestować na miarę XXI wieku, tak aby rzeczywiście polska młodzież miała takie poczucie, że funkcjonuje w nowoczesnej szkole, ale ta szkoła też musi funkcjonować w sensie programowym. Oparta musi być na tych wartościach, które tak naprawdę są niezmiernie ważne, bo to przecież w polskiej szkole kształtuje się, chociaż ja nie lubię tego stwierdzenia używać, jeśli chodzi o młodzież, o młode pokolenie Polaków, ale rzeczywiście szkoła musi dać te podstawy do dobrego, dojrzałego funkcjonowania dla tej młodzieży kiedyś w przyszłości i na polską szkołę mocno stawiamy, ona musi być doinwestowana. Podobnie ma się rzecz również z nauczycielami, bo to przecież oni mają ogromny wpływ na to, jakie będą przyszłe pokolenia Polaków. Dlatego też zabiegamy o to, aby wynagrodzenia nauczycielskie wzrosły. Teraz była podwyżka w tym roku 15% w skali jednego roku. To najwyższa podwyżka, jaką nauczyciele otrzymali od czasów przemian ustrojowych. I mam takie przekonanie, że to wszystko idzie w dobrym kierunku, jeśli chodzi o reformowanie systemu edukacji narodowej.
Czy zdaniem pana posła opozycja była zaskoczona tym, co usłyszeliśmy w sobotę? I reakcja m.in. Grzegorza Schetyny była taka, że pytał o koszty zrealizowania konwencji programowej PiS w Lublinie, a nie o konkretne przykłady chociażby postulatów, które zostały tam zaprezentowane.
Ja nie sądzę, żeby opozycja była tym w jakimś sensie zaskoczona, bo oni przecież dzień wcześniej zapowiedzieli, że jutro będzie lepsze, czyli Zapalili nam takie dobre światełko do tego, żeby ogłosić znacznie lepszy, bardziej atrakcyjny program, program z gwarancjami. Te gwarancje są osadzone przede wszystkim w tym, że my do tej pory to, co obiecywaliśmy, zrealizowaliśmy, dotrzymaliśmy słowa, podjęliśmy bardzo konkretne działania w kontekście zabezpieczenia finansowego tych ważnych przedsięwzięć, które udało nam się zrobić. Mamy przecież tego świadomość, że jeśli chodzi o szarą strefę, to przecież jeszcze nie wszystkich rzeczy udało nam się dokonać. W szarej strefie funkcjonuje jeszcze ogromna ilość pieniądza, którą trzeba przygarnąć do budżetu. To wszystko, co zaproponowaliśmy, jest policzone, jest osadzone w tych realiach, jakimi państwo może dysponować w kontekście przygarniania tych środków do budżetu, bo to jest największa rzecz. I jeśli zapowiadamy również takie dobre otwarcie na sferę przedsiębiorczości, bo przecież pamiętamy o tym, że wszystkie programy społeczne, które nam się udało zrealizować, to dzięki tak naprawdę przedsiębiorcom, którzy są dostarczycielami środków do budżetu. Tutaj zapowiadamy również o reformie ZUS-u. Pan premier Mateusz Morawiecki o tym mówił. Rzecz dotyczy składek, które będą odprowadzane od dochodu przedsiębiorstw. Jest mowa również o zwiększeniu ryczałtu dla przedsiębiorców z 250 tysięcy do miliona euro, w niedalekiej przyszłości do 2 milionów euro. To są te rozstrzygnięcia, na które sfera przedsiębiorczości długo oczekiwała i mam takie przekonanie, że te rozwiązania z całą pewnością przyczynią się do tego, że Polska będzie się rozwijała nadal w dobrym tempie. Jeśli do tego dołożymy również ten bardzo istotny fakt, że portfele Polaków będą bardziej zasobniejsze, co z całą pewnością nakręca również konsumpcję, a to przekłada się właśnie na rozwój przedsiębiorczości.
Poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości, był gościem porannej rozmowy dnia Radia Kielce.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.